Witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio.
Na naszym kanale AudioAzyl. Zapraszamy również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com oraz dziękujemy wszystkim za subskrypcję.
I oczywiście, jeżeli ktoś chce być na bieżąco z naszymi nowymi odcinkami, wystarczy, żeby zasubskrybował nasz kanał oraz nacisnął dzwoneczek, a będzie dostawał powiadomienia o wszystkich nowych odcinkach. Dziękujemy również bardzo, bardzo serdecznie wszystkim osobom, które wspierają naszą zrzutkę na muzeum stacjonarne. Jeżeli chcielibyście ją również wesprzeć, wystarczy wejść na naszą stronę wehikuł myślnik czasu kropka com, a tam znajdziecie link do naszej zrzutki.
No i oczywiście dziękujemy wszystkim, którzy zdecydowali się przekazać nam eksponaty do muzeum.
Właśnie, które, jakby to powiedzieć, część druga yy, naszych paczek, bo jest i Kanada, i jest Polska Kraków,
Tak.
yy, a będzie jeszcze część trzecia. Także ta seria yy, jest, jakby powiedzieć, na pewno dość długa i ciekawa.
I ciekawa, myślę, bo większość e, paczek to dla nas niespodzianki, chodzi mi o zawartość.
Tak jest.
I już składamy serdeczne podziękowania panu Piotrowi z Krakowa oraz Pawłowi z Kanady.
Tak. Paweł cały czas dba o to, abyśmy mieli co otwierać. No i oczywiście z Polski mamy też dużo paczek, bo jeszcze mamy w aucie, prawda, leży. Także wiem, że jeszcze coś jest w drodze. Także naprawdę tych eksponatów jest coraz więcej. Oczywiście, jeżeli byście chcieli, abyśmy jakieś filmy u Was nakręcili, to jak najbardziej jesteśmy chętni. Musimy tylko wcześniej wiedzieć. Piszcie do nas w tej sprawie. A my na pewno będziemy w jakiś sposób naszą y, pracę zawodową może układać tak, abyśmy mogli gdzieś tam y, o jakiś y, kawałek Polski zahaczyć i zrobić u Was filmy również, bo bardzo byśmy się cieszyli, gdybyśmy mogli zobaczyć Wasze kolekcje. Możecie nam też wysłać jakieś zdjęcia, ewentualnie filmy, byśmy to zamieścili na stronie.
Bardzo ciekawy właśnie pomysł, żeby być może nagrać jakiś film na temat swoich zbiorów.
Aby to nie przepadło, aby ludzie wiedzieli, że miłośników starego audio jest w Polsce bardzo dużo. Że potrafimy mimo wieku tego sprzętu dbać o niego, słuchać, cieszyć się nim. No jest to coś dla nas bardzo fajnego. No i przede wszystkim, jeżeli się poznamy, to będzie też dla nas bardzo wielka frajda, że poznamy osoby, które również mają taką, jakby to powiedzieć kolokwialnie, zajawkę na tym tle, tak jak my tutaj.
Okej, ale nie przedłużajmy. Ja już, ja już jednak <laughs> naciskam na to, żeby zaczynać odpakowywać.
Mówisz, nie, przed, nie przedłużajmy. Tak? No dobrze, to przechodzimy do otwierania paczek.
Zapraszamy.
No, uzbrojony jak zawsze we wszystkie narzędzia. Zaczynamy otwieranie paczek. No i tu mamy karteczkę. Witam. Bardzo dobrą robi- robotę Państwo robicie. Te eksponaty, aż się łezka wokół kręci. Chciałbym i ja przekazać coś do Waszego muzeum. Piotrek z Krakowa. Pozdrawiam serdecznie. Karteczka oczywiście trafi do naszego zbioru y, Waszych listów i jeżeli już będziemy mogli te eksponaty wyeksponować, to oczywiście te kartki będą przy tych eksponatach. No, mamy tutaj coś prostokątnego. Czuję jakieś klawisze. <laughs> Chyba nie fortepian, ale zapakowane dobrze. No, musimy gdzieś tutaj znaleźć drugie dno. Reklamóweczka. No i pięknie, słuchajcie. Słuchajcie, w to to chyba to to chyba sam nie wierzę, bo zobaczcie, jaki piękny Technics. R S B X pięćset jeden. Piękny, z elektrycznie otwieraną kieszenią i autorewersem. No piękne urządzenie. Jestem pod ogromnym wrażeniem. No i oczywiście pierwsze pytanie, które mi się nasuwa, czy jest sprawny i oczywiście czy będę mógł się od razu nim trochę pocieszyć. A jeżeli nie, to na pewno będzie szybko naprawiany. Kabel mamy do tego. Ale słuchajcie, to nie koniec. To nie koniec. Bo mamy wspaniałą płytę i to jest maxi single Opus Life is Life. Nie wiem, czy pamiętacie ten kawałek, ale przy tym się bawiliśmy. Ile się skakało przy tym kawałku. Fenomenalna płyta. Naprawdę utwór, który tak szybko wpada w ucho i nigdy jakby nie chce już nas zostawić. Proszę bardzo, maxi single Life is Life. Wspaniale. Donna Summer. Bardzo lubię Donna Summer. Mamy jej y, nagrania na y, szpuli.
Donna Summer. No nie wierzę, Andrzej Rosiewicz. Słuchajcie, bardzo lubię Andrzeja Rosiewicza za jego utwory. Żniwo, taki jest tytuł. Proszę bardzo. Czterdziestolatek. No, Andrzej Rosiewicz, ja osobiście bardzo, bardzo go lubię. Płyta jest również w bardzo pięknym stanie. Podwójny album. Wspaniały prezent. Doktor Alban. Wow. To to muszę też y, aż odsłuchać, y, bo doktor Alban to pamiętam, ale tytułów utworów nie jestem w stanie sobie przypomnieć, ale wiem, że miał bardzo fajne utwory w latach dziewięćdziesiątych. Więc mamy dużo płyt winylowych w prezencie tutaj. Słuchajcie, ciąg dalszy. Bleich doch immer verklemmt. To jest niemieckie. Peter Gerlach. Peter Hubert Gesang. Tutaj tego to nie znam nawet. Tej wykonawczyni. No, będzie co słuchać. Na pewno dzisiaj gramofon uruchomimy, aby posłuchać płyt, bo to już drugi raz otrzymujemy płyty winylowe. A tutaj nawet nie wiem, co to jest. A czterdzieści pięć obrotów na minutę, ale cóż to takiego... O, Voice Pipi. Hmm. Ciekawe. Ciekawe. Dzisiaj wieczór z płytą gramofonową gwarantowany. A pod spodem mamy nadal coś bardzo ciekawego, bo co to takiego jest? Słuchajcie, Marantz. Piękny deck Marantza z autorewersem S D czterysta sześćdziesiąt. czterysta sześćdziesiąt akurat nie mamy. dziewięćset dwadzieścia, sześć tysięcy, niższe modele, i, ale tego modelu autentycznie też nie mamy, także trafione w dziesiątkę, piękna sztuka. Ale będę dzisiaj miał co robić, aby je uruchomić i zrobimy oczywiście kolejny program. Ale to jeszcze nie koniec, bo tu na dnie jest jeszcze coś. Zaraz, nie chciałbym czegoś przeoczyć, bo czasami człowiek w reklamówce coś zostawi. No właśnie. Tu jest jeszcze kabel do Marantza. Te kable teraz zaczynamy zbierać, bo aby je wszystkie podłączyć w muzeum, no to też jest co robić. A tu mamy Technicsa piękny tuner. No teraz będzie trzeba już naprawdę zebrać yy, kolejną wieżę Technicsa, bo mamy tutaj te dwa egzemplarze. Mamy A Z sześć, niestety głowica uszkodzona. I tu właśnie bym od razu nasuwa mi się takie pytanie, czy ma ktoś może amorficzną głowicę, bo bardzo potrzebuję do A Z sześć nową, bo jeden kanał jest uszkodzony, ale ten tuner jest fenomenalny, piękny, niezniszczony do tego magnetofonu. I jest tutaj jeszcze kabel do prądu, także mamy trzy razy kabel, płyty winylowe, tuner i dwa bardzo, bardzo ładne deki. Dziękujemy bardzo panu Piotrowi. Obiecujemy się zaopiekować tym sprzętem, zrobić to najlepiej jak potrafimy i oczywiście pokazać już działające, jeżeli oczywiście mają jakieś wady, bo tego nie wiemy. Podłączymy do prądu, zobaczymy, jeżeli to oczywiście będziemy starać się to jak najszybciej uruchomić i zrobić fajny odcinek o tym. No, tu mamy o, ciężki karton też, który przebył też długą drogę. O rany. O rany.
O! Ten karton. I zdaje się, mamy kartkę. Tak. Technics, Cardon Harman, J V C, Holiday Radio, Thanks. <laughs> Zobaczcie. Mamy spis treści. Ale mega dużo sprzętu tutaj weszło. Zaczynamy od... To jest... A, to jest V H S J V C-a. Ten V H S właśnie... On się składa jakby z dwóch elementów. I tego V H S-a właśnie kiedyś Paweł o nim wspominał. Chcieliśmy do naszego muzeum. Właśnie mimo tego, że tutaj brakuje tej klapki, ale właśnie ze względu na, na to, że jest unikatowy. Idziemy dalej. Tu mamy Harman T D dwieście dwanaście. Kolejny deck. Będzie co y, pokazywać. Na pewno zrobimy kolejny ciekawy odcinek o dekach, bo ich się już trochę w takim razie nazbierało. Będzie można kręcić. O, proszę bardzo. Bardzo mały dyktafon. Ciekawe, co nagrane jest na tej kasecie. Aga będzie mogła posłuchać, bo to pewnie po angielsku. Bardzo fajnie. To też jest magnetofon. Bardzo fajnie. Mamy kolejny kabel. A właśnie, zobaczcie. Piękne radio i zegar klapkowy. Jestem bardzo ciekaw, czy on działa, bo zegary klapkowe no, w dawnych czasach były y, bardzo popularne, a w tym momencie są bardzo poszukiwane właśnie ze swoją unikatowość. Właśnie za to, że mają te klapki. Mamy polski zegar klapkowy. Y, No już jest ich kilka. Trzeba będzie po prostu zrobić ciekawy program na temat zegarów, budzików w zasadzie, bo to są radia, które stały najczęściej w sypialni i budziły. Dlatego będzie bardzo fajnie zrobić osobny odcinek o czymś takim, a nie tylko o samych magnetofonach. Tu mamy kolejny Sony tym razem. Zobaczcie. Z mikrofonem, dyktafon. Bardzo fajny. Słuchawki. Fajnie, bo zapakowane. Będzie można je jako element, który kiedyś tak właśnie był sprzedawany, zostawić w muzeum dla przyszłych pokoleń, bo pewnie następne już nie będą znały czegoś takiego jak słuchawki na kabel. No i tu mamy jakiegoś, zdaje się, deka. I nie, nie wiem, czy to nie będzie Technics. Tak jest. Technics. R S T R dwieście dziesięć. To już jest oczywiście inny, inna seria oczywiście i tu będzie można sobie teraz właśnie dobrać, czy ten tuner bardziej pasuje do tego magnetofonu, czy oczywiście do tego, bo ten jest półokrągły tutaj z przodu, a ten tuner jest prosty. Więc będzie można złożyć bardzo ciekawą wieżę Technicsa i oczywiście Wam ją zaprezentować. Kolejny karton odsuwamy. Magnetofon postawimy do góry. Myślę, że tu może się znajdować brakująca kolumna, bo w ostatnim programie mieliśmy kolumnę Celestiona.
A, pilociki dojechały. Sanyo, Sony, Audio System i kolejny C D player. Piloty oczywiście są rzeczą, rzeczą bardzo cenną, bo bardzo wiele pilotów brakuje. Wy też często o piloty pytacie, więc jeżeli gdzieś zobaczycie pilota, który wam byłby do czegoś potrzebny, to oczywiście będziemy wysyłać, bo nie wszystkie oczywiście piloty potrzebujemy. Tak jak mówiłem, tu mamy jedną kolumnę Celestiona, mamy jeszcze dodatkowo kolejne Sony. Na to będzie osobna gablotka zrobiona na właśnie dyktafony, bo były to bardzo fajne, przenośne urządzenia, o których wiele osób już praktycznie nie pamięta. Mamy drugą kolumnę Celestiona i jakiś sprzęt tutaj jeszcze z boku włożony. A, bombox. Patrzcie. A. I to jest właśnie piękne Sanyo. Widać, że jest w dobrym stanie, zabrudzone, ale napisy są całe. I jest to jedno z niewielu urządzeń, które po pierwsze ma dwieście czterdzieści woltów, czyli będzie można to gdzieś tutaj przełączyć, bo widzę, że tutaj pisze, że taka możliwość istnieje, dwieście czterdzieści, czyli gdzieś to rozbiorę i w środku pewnie będzie można to zrobić. I jeden z niewielu, który ma wskaźniki wychyłowe jako bombox. A więc one co prawda tutaj stoją w dziwnej pozycji, ale być może po podłączeniu do sieci się tutaj coś z tym da zrobić. Bardzo ładny, fajny bombox i kolumna Celestiona tutaj w środku, którą będzie trzeba wyjąć i, i moment, bo to jeszcze nie koniec. Słuchajcie, Paweł zapakował to wszystko bardzo dokładnie. Nie ma pustych przebiegów. Wszystko bardzo dokładnie, każdy centymetr wykorzystany. I tutaj mamy, o kurczę, Sankyo. Bardzo dziwny sprzęt. Tego, tej marki nie znam, ale widać, że wskaźniki wychyłowe jakby od Marantza albo Grundiga, bo Grundig też miał takie właśnie zielono-czerwone. Sprzęt do wyczyszczenia, zaraz się za to biorę, zaraz będę je odpalał, sprawdzał.
Kieszeni otworzyć nie idzie. Widocznie mechanizm zablokowany. Ale to nic. Na tym polega cała przyjemność tego, że można te sprzęty uruchomić, dać im drugie życie. Ok, ta kolumna to tutaj oczywiście zostanie, bo wyjmę ją z kartonu już osobno, bo jest bardzo ciężka. A poprzednią wyjmowałem, także wiecie, o co chodzi. Dla osób, które nasz kanał śledzą, wiedzą, co to jest. Także to by było w tych paczkach dzisiaj na tyle. No i zaraz zabieramy się za sprzątanie i naprawę. No i tak oto część druga naszych paczek od widzów.
Czyli nasze muzeum wzbogaciło się o kolejne fajne egzemplarze.
Egzemplarze, tak, które będą na pewno bohaterami y, następnych odcinków. No, ja cieszę się przede wszystkim z tego, że y, no, będę miał też co robić, bo bardzo lubię te sprzęty z nimi obcować, czyścić, naprawiać i cieszę się, jeżeli mają to swoje drugie życie i można zrobić o nich taki odcinek, gdzie można zaprezentować je tak, jak one wyglądały, gdy opuszczały, można prawie powiedzieć, fabrykę, prawda?
E, Okej. <laughs> W sumie. Tak, tak, dokładnie.
Sprawne, czyste, ładne. No, tutaj naprawdę te deki, Marantz fenomenalny, Technics, Harman, ten Technics, no deków nigdy za dużo, o, powiem w ten sposób. Yy, są to, tak, no i płyty winylowe oczywiście też, zaraz od, odpalimy gramofon.
No i też bardzo fajne płyty winylowe. Płyty z moich lat dyskotekowych.
Tak, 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 z, z lat dyskotekowych. Także rewelacja. Tutaj już mamy, wiadomo, szybka do wyczyszczenia, już to wszystko sobie tutaj obejrzałem z grubsza i będzie dzisiaj długi wieczór przy płytach winylowych i czyszczeniu sprzętu.
Tak?
<laughs>
No, brzmi <laughs> romantycznie, powiem tak.
Tak, tak. Bardzo romantycznie. Także dziękujemy Wam bardzo za wszystkie eksponaty, które nam wysyłacie. Będziemy starać się zrobić z nich to, co najlepsze. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję, za komentarze. Oczywiście osoby, które chciałyby wesprzeć naszą zrzutkę na Muzeum Stacjonarne, zapraszamy na naszą stronę wehikuł myślnik czasu kropka com. Tam znajdziecie link do naszej zrzutki. Zapraszamy do kolejnych odcinków i trzymajcie kciuki, żeby sprzęt jak najszybciej ozdrowiał, jeżeli ma jakieś bolączki.
Tak, i jeszcze raz, jeszcze raz dziękujemy panu Piotrowi i panu Pawłowi.
Dziękujemy serdecznie. Do zobaczenia.
Do widzenia.